Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Salonowe Środy. Była niemalże miesięczna przerwa, jednak teraz wracamy z powrotem, tylko że zmienia się lekko formuła, ponieważ będziemy puszczać nowe odcinki co 2 tygodnie, czyli już nie co tydzień, ale co 2 tygodnie. Więc ja zapraszam Was serdecznie do oglądania tak jakby od nowa i dzisiaj zaczynamy z tematem podziału obowiązków w salonie, jeśli mamy współpracowników lub pracowników, więc zapraszam. Ja pracowałam do tej pory w 4 różnych miejscach. 2 miejsca wynajmuję sama, natomiast w 2 innych salonach pracowałam, podnajmując po prostu pokój. I jak to było tam? W pierwszym salonie było nas chyba 6 osób aż, więc tam miałyśmy po prostu porozpisywane zadania, dlatego że po pierwsze salon był duży, po drugie było bardzo dużo klientów, były fryzjerki, kosmetyczki, paznokcie, więc tam było dosłownie wszystko. Więc trzeba było to rozpisywać, bo inaczej sądzę, żebyśmy to zostawiały, żeby zrobiła to inna osoba. Więc i z mojego doświadczenia wychodzi na to, że jak jest dużo osób lub mamy jakby niepewność co do tych osób lub nie znamy tych osób, są to dla nas zupełnie obce osoby, no to na początku na pewno warto mieć rozpiskę, czyli rozpiska na mycie podłóg, rozpiska na toaletę, rozpiska na wynoszenie śmieci i tak dalej, i tak dalej. Na wszystko była rozpiska i było po prostu w jednym tygodniu robi ta, w drugim tygodniu robi ta, więc było nas tak dużo, że żeśmy się wymieniały dopiero co 1,5 miesiąca, więc w sumie nie tak źle. Natomiast w pozostałych miejscach jakby byłyśmy na tyle zżyte lub żeśmy się już znały, że nie trzeba było mówić nikomu, że ma coś sprzątnąć. Więc po prostu jeśli dana osoba ma wolny czas pomiędzy klientkami i widzi, że coś trzeba sprzątnąć, no to się po prostu zabierała za to sprzątanie. I tak jest u mnie tutaj do tej pory. Nie mamy z dziewczynami żadnej rozpiski i nie ma problemu. Po prostu ta, która ma wolne w danym momencie, odkurzy części wspólne, wyniesie śmieci, sprzątnie toaletę i jakby jest to fantastyczne. Ja wiem, że jednak nie z każdym są te relacje takie, jak są u mnie i nie każdy się rozumie bez słów. Więc to jest ważne, jeśli pracujesz z kimś, żebyście miały jasno określone zasady, Bo później przez takie głupoty może dojść do spięć. A wiadomo, jak to jest. Ta zwala na tą, tamta zwala na kolejną. Więc warto sobie rozpisać, powiesić rozpiskę na lodówce, czy gdzie indziej, na jakiejś tablicy, gdzie macie ważne informacje i się po prostu tego trzymać i to jest najłatwiejsze. U nas podział obowiązków jest taki, że ta część wspólna nie jest aż taka duża. Mamy bardzo wąski hol, mamy bardzo małą łazienkę, której sprzątnięcie i umycie wszystkiego to pewnie zajmuje może z 5 minut. No mamy kuchnię, która jest bardzo duża i to w sumie to jest tyle naszych części wspólnych, więc sprzątnięcie ich nie jest problemem. Natomiast jeśli ta część wspólna już jest jakaś gigantyczna, no to uważam, że warto tutaj się podzielić tymi obowiązkami tak właśnie na papierze, w jakiejś tabelce, w jakiejś rozpisce. Natomiast jeśli chodzi o części nasze, tak, czyli nasze pokoje zabiegowe, no to uważam, że jest to logiczne dla każdego, aczkolwiek wiadomo, że to nie musi być logiczne dla każdego, że należy po sobie po prostu sprzątnąć, czyli dbamy o swój pokój, dbamy o wszystko, co jest związane z tym pokojem i musi być czysto, no bo jest to salon, więc jakby nie wyobrażam sobie, żeby były gdzieś tam kłęby kurzu. Więc tak to wygląda z mojej strony. Tak samo jest, jeśli chodzi o rzęsy, czyli produkty jakiekolwiek mamy do kupienia. Dziewczyny wiedzą, że muszą te szuflady regularnie, znaczy one w sumie tego same z siebie nie robią, ja mówię po prostu sprawdźcie, czego Wam brakuje i robimy spis rzeczy, który brakuje. Nie robimy tego regularnie, bo ja też wiem, że niektóre osoby mają powiedzmy kajecik, tak, i wpisują tam braki. U nas po prostu raz w miesiącu robi się zakupy, więc wtedy ja krzyczę, że robimy zakupy i w ciągu 2 dni, tak, dziewczyny sobie spisują te rzeczy i mi piszą i ja wtedy kupuję. Więc to też jest jakby obowiązek, no nie? No bo to też należy jakby do prowadzenia salonu, więc to też musi być jasno powiedziane, bo mając pracownika, niekoniecznie pracownik musi wiedzieć, że to należy do jego obowiązków. Więc zależy, czy masz pracownika, czy po prostu podnajmujesz z kimś, czy się dzielisz właśnie kosztami jakoś, więc to jest wszystko do dogadania. Uważam, że takie rzeczy powinniśmy dogadać w ogóle na samym początku. U nas, jak ja pracuję z Karoliną i z Anią, Ania jest moją koleżanką od dawna, natomiast z Karoliną już też pracuję od wielu, wielu lat, więc po prostu jakby rozumiałyśmy się od samego początku i nie trzeba było tutaj jakichś specjalnych, rygorystycznych rozpisek robić. Więc zależy od ludzi, zależy od miejsca pracy, zależy od Ciebie, bo może akurat się okaże, że Ty uwielbiasz być sprzątaczką i o wszystko dbać w swoim salonie, bo tutaj nie mówimy tylko o podziale obowiązków typu sprzątanie, ale też właśnie patrzenie, czy wszystko jest, dbania o te klientki. U nas każda dba o swoje klientki. Jeśli któraś nie zadba, no to ja oczywiście jakby przypominam, ale zazwyczaj tego nie muszę robić. Więc teraz zobaczymy, jak jest u innych stylistek.
Cześć, nazywam się Klaudia Jarzyna i jestem instruktorem Lash Me w Rybniku na terenie województwa śląskiego. Dziś będziemy poruszać temat, jakim jest podział obowiązków i zadań dla pracowników. I będziemy sobie odpowiadać na pytanie, czy warto wprowadzić taki podział i dzielić się niektórymi obowiązkami i zadaniami ze swoimi pracownikami, czy należy to robić i jeśli tak, to jakie by to ewentualnie miały być zadania. A więc ja uważam, że warto, bo w pracy jesteśmy taką jakby drużyną, wspólnie tworzymy salon, więc myślę, że powinniśmy się dzielić różnymi zadaniami ze swoimi pracownikami. Poza tym myślę, że bardzo ciężko byłoby ogarnąć wszystkie kwestie samemu i zrobić to do porządku, skrupulatnie i tak naprawdę na 100%. My w salonie dzielimy się między innymi takimi zadaniami jak zajmowanie się mediami społecznościowymi i tworzeniem na przykład postów na Facebooka czy na Instagrama. Powiedzmy, że koleżanka, która zajmuje się u nas kosmetologią i na co dzień robi zabiegi pielęgnacyjne, to ona pisze posty z tym związane. Ja jak w większości swojego czasu zajmuję się stylizacją rzęs, no to generalnie ja o tym piszę, bo w tym temacie czuję się najlepiej. Więc jakby fajnie jest sobie jakby określić się do danego zakresu, w którym chcemy pisać i po prostu będzie nam to szło sprawniej. Raz na czas spotykamy się i wymyślamy sobie jakieś tematy, które chcemy poruszać w najbliższych tygodniach czy nawet miesiącach i później się tego trzymamy i do tego dążymy. Wtedy jest większa taka organizacja, jest ład i skład. Kolejnym obowiązkiem do podziału jest oczywiście sprzątanie. Każda z nas dba o swoje stanowisko samodzielnie, pilnuje, aby był porządek, żeby było czysto, sterylnie i żeby po każdej klientce jakby ten porządek był zachowany. Tak samo to dotyczy naszej stylistki paznokci, która no, bezustannie potrzebuje wymiany narzędzi i te zużyte daje do sterylizacji. Tą sterylizacją też ona się zajmuje, ze względu na to, że mamy autoklaw i wszystkie inne potrzebne rzeczy do tego w salonie, no to ona po prostu po skończonym zabiegu czy po skończonym dniu, generalnie tak jest, sama sobie przeprowadza ten cały proces sterylizacji. Kolejną sprawą, którą się dzielimy, to są zamówienia. U nas każdy z nas pilnuje swojego stanu produktów i po prostu później tworzy koszyk na danym sklepie, który ja później oglądam, weryfikuję i zamawiamy. Tak jest zdecydowanie łatwiej i szybciej. Nie jest się w stanie być w każdej szafce, gdzie ja na przykład nie zajmuję się stylizacją paznokci, no to nie wiem też do końca, jakie tam potrzebne są narzędzia, artykuły, czy nie wiem, lakiery choćby nawet. I też nie wiem, czego klient wymaga i jaki ten klient jest, czy wchodzą jakieś nowe kolory, czy nie, więc ona mi o tym mówi. No tutaj jest potrzebna też komunikacja. No ale myślę, że tym też warto się dzielić.
Natomiast przy dużej ilości pracowników myślę, że niegłupim pomysłem byłoby zatrudnienie sobie kogoś do pomocy. Kogoś na zasadzie recepcjonistki. Na przykład kiedyś pracowałam w salonie, gdzie było nas może 6-7 osób, no może i nawet więcej, był taki moment. I bardzo ciężko było zadbać o wszystkich klientów, i tych aktualnych u nas na wizycie, i tych dzwoniących, którzy chcą się dopiero do nas zapisać. Nieraz było tak, że tworzyłyśmy sobie taką listę, która po kolei, po której odbiera telefon. No i na pewien moment było to ok, ale później zauważyłyśmy, że klientki, te, które były obecnie u nas, trochę zaczynają się niecierpliwić, no bo jednak trzeba odejść ze stanowiska, trzeba odebrać ten telefon, czasami trzeba odpowiedzieć na dużą ilość pytań, co oczywiście skutkuje tym, że ten czas jest wydłużony. My nieraz mogłoby się tak wydarzyć, że zrobiłyśmy sobie poślizg, który później ciągnął się za nami do końca dnia. Więc szybko żeśmy uznały, że to nie jest najlepsze rozwiązanie, że jest nas za dużo i tych telefonów też jest tym samym za dużo, no i potrzebny nam jest ktoś do pomocy. Oczywiście są też takie zadania czy obowiązki, którymi podzielić się nie możemy, przynajmniej w moim odczuciu. To są takie obowiązki ze strony pracodawcy, które muszą być wypełnione przez niego osobiście. Mam tutaj na myśli choćby czy płacenie faktur, czy zajmowanie się sprawami urzędowymi, czy wizyta u księgowej. Takie formalne rzeczy, których uważam, że nikt za nas nie zrobi, bo choćby nawet potrzebna jest nasz osobisty, nie wiem, podpis, czy po prostu osobista taka wizyta. Dzięki, że byłaś z nami i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Witam Cię serdecznie w dzisiejszym odcinku Salonowe Środy. Nazywam się Marzena Wetmańska i jestem właścicielką salonów Studio Stylowe w Warszawie. Więc mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku powiem Ci co nieco na temat obowiązków naszych pracowników. Pierwsza moja rada to na pewno jest to, żebyś sobie stworzyła zakres obowiązków na każde stanowisko pracy, jakiego masz pracownika, czy też chcesz zatrudnić. Jeżeli chcesz dopiero zatrudnić, to jest to na pewno dużo łatwiej, bo już z takim stworzonym zakresem obowiązków przedstawiasz to wszystko pracownikowi na rozmowie rekrutacyjnej, żeby po prostu było jasno określone, co należy do jego obowiązków, jeżeli będzie przychodził do pracy. Żebyście później nie spotkały się z taką sytuacją, że ktoś Wam powie: ej, halo, halo, ja tego nie będę robiła, bo Ty mi tego nie mówiłaś, to nie było określone, to nie było w moich warunkach pracy, więc no, ja tego nie będę wykonywała, tak? Więc jeżeli chcecie zatrudnić tylko na przykład stylistkę rzęs, nie macie innego pracownika, to określcie jakby jej Jej obowiązki, czyli wykonywanie usług, obsługa klienta na najwyższym poziomie, na przykład obsługa recepcji, odbieranie telefonu, wysyłanie SMS-ów potwierdzających, jeżeli to też chcecie, żeby dana osoba wykonywała, porządki w salonie, utrzymywanie porządku na stanowisku pracy, w toalecie, w socjalce, chyba że macie osobę sprzątającą, na przykład pilnowanie zamówień, co trzeba zrobić, jakie zamówienie trzeba złożyć, czy jakieś dane produkty się kończą, żeby ta osoba po prostu o tym wszystkim wiedziała, żebyście później się nie spotkały z nieprzyjemną sytuacją. Ja zawsze na rozmowie rekrutacyjnej przedstawiam na każde stanowisko pracy zakres obowiązków, czego wymagam od pracownika. Jeżeli poszerzam dany zakres obowiązków, bo na przykład pracownik się bardzo dobrze sprawdza, mógłby robić więcej, albo na przykład firma się rozwija, potrzebujemy jakby większych obowiązków, tak? To wtedy najlepiej jest albo zrobić indywidualne spotkanie z danym pracownikiem, albo zrobić spotkanie całej grupy, całego salonu i dany zakres obowiązków, co byście jeszcze chciały, żeby dana osoba wykonywała, przedstawić jasno. Dziewczyny, pamiętajcie, że jeżeli więcej powiecie, przedstawicie wszystko jasno, współpraca będzie na pewno dużo przyjemniejsza i dużo lepsza. Dlatego, że wszyscy będą wiedzieli, co mają robić, a to jest bardzo ważne. Nam czasami się wydaje, że to jest oczywiste, że ta osoba, która pracuje jako stylistka rzęs czy jako menadżer, ona powinna wiedzieć, że ona musi zrobić to czy tamto. Niestety nie każdy wie, nie każdy się domyśli. A jeżeli przedstawisz, to zawsze też możesz jakby później wyegzekwować, wyciągnąć jakieś konsekwencje, jeżeli ktoś tego nie robi, tak? Zrobić jakąś rozmowę, cokolwiek, żeby po prostu ten jego zakres polepszyć, tą współpracę jeszcze bardziej polepszyć, przedstawić. Na pewno też fajne jest jakby spotykać się z pracownikiem, powiedzmy właśnie raz w miesiącu, raz na kwartał, w zależności od waszego czasu i ten zakres obowiązków jeszcze raz przedstawić, powiedzieć, co robi, co jeszcze mógłby robić lepiej, żeby to wszystko było jasno określone. Więc na pewno da się zarządzać dużym zespołem, jeżeli mamy wszystko fajnie określone. Jeżeli miałybyście jakiekolwiek pytania o zakres obowiązków, to zapraszam do kontaktu, zawsze możecie do mnie napisać, a ja postaram Wam pomóc i podesłać na przykład zakres obowiązków, jaki ja mam dla stylistki rzęs.